Agnieszka Morawińska jest doktorem nauk humanistycznych, historyczką, krytyczką sztuki i tłumaczką. Ma za sobą bogate i długie życie zawodowe, w którym zdarzyło jej się pełnić także rolę ambasadora i wiceministra kultury i sztuki. Od dwa tysiące dziesiątego roku jest dyrektorką Muzeum Narodowego w Warszawie. Była kuratorką wielu wystaw, jest autorką tłumaczonych na wiele języków obcych publikacji z zakresu estetyki i historii sztuki.
Jak wygląda noc w Muzeum Narodowym w Warszawie?
Noc w Muzeum Narodowym w Warszawie bywa czasem bardzo rojna, to znaczy w noc...
Znaczy wszyscy ożywają, ludzie schodzą z portretu.
Nie, w noc muzeów, kiedy nas odwiedza kilkanaście tysięcy ludzi w jedną noc i to jest dla mnie fenomen zadziwiający.
Co się dzieje w muzeum, jak drzwi są zamknięte, jak nie ma zwiedzających i dyrektor może sobie przechodzić po swoim królestwie, nawiązując osobisty kontakt z bohaterami obrazów, rzeźb.
Tak sobie pan wyobraża.
Tak.
Tak? Dyrektor, jak już wreszcie zakończy się cały rejwach w muzeum, jest uszczęśliwiony, jeśli może coś przeczytać czy zajrzeć do, do czegoś, co nie jest administrowaniem wielką instytucją.
Gdybym nazwał panią muzealniczką, to użyłbym dobrego słowa czy złego?
No i jestem muzealniczką do krwi i kości w trzecim pokoleniu.
A co to znaczy muzealnik? Czy, a czy na przykład jak w domu bym wszedł teraz do pani mieszkania, to pani też ma małe muzeum i czy muzealnik to jest taki zbieracz, który wszystko kolekcjonuje i co zobaczy, to zabiera, bo mu się przyda i gdzieś na półeczkę odkłada?
Nie, to znaczy mój, jeden z moich mistrzów, profesor Lorenz, jeśli ktoś dał jego żonie w prezencie na przykład filiżaneczkę, to kazał jej iść do pana docenta Gebethnera, który wówczas zajmował się działem sztuki zdobniczej i zapytać, czy ta filiżaneczka nie przydałaby się w muzeum. Także są i tacy muzealnicy. W zasadzie według takiego no, niepisanego prawa muzealnik nie powinien kolekcjonować, a już na pewno nie powinien kolekcjonować z tej dziedziny, którą zajmuje się muzeum, no bo jest oczywiste, że wtedy następuje konflikt interesów.
Powiedziała pani, że z, pochodzi z rodziny muzealników. Jan Morawiński to jest osoba, która podejrzewam, no, była obiektem kultu w pani domu, tata.
Tak, mój ojciec umarł bardzo młodo, miał czterdzieści dwa lata, no i, i, i moja matka, mimo że bardzo szybko wyszła drugi raz za mąż, Kultywowała właśnie pamięć mojego ojca. Wszystkie książki stały tak, jak on je zostawił i, i, i właśnie bardzo dużo zawsze się w domu o moim ojcu mówiło.
A on pracował w Muzeum Narodowym, on nie tworzył.
Mój ojciec był historykiem sztuki i y, pracował w Muzeum Narodowym. Y, przez jakiś czas tworzył oddział Muzeum Narodowego, to znaczy Muzeum Historii y, Warszawy. No i był też potem kustoszem Wilanowa. A potem był całą gębą.
A w ogóle miał być księdzem. I zostawił służbę
Był, był. Stan, zostawił stan duchowny.
dla kobiety czy dla sztuki?
Nie wiem dokładnie, jak to było, ponieważ było to bardzo długo przed moimi narodzinami i też przed tym, kiedy poznał moją matkę.
Aha.
Także jeśli dla kobiety, to nie dla mojej matki.
I potem już był historykiem sztuki, ale właściwie muzealnikiem, bo on nie tylko pracował w muzeum, ale także przecież to był czas drugiej wojny światowej.
To znaczy miał bardzo, bardzo duże zasługi w, najpierw w zabezpieczaniu dzieł sztuki, zresztą dostał Virtuti Militari za, za obronę i zamku i, i Muzeum Narodowego, ale potem został skierowany do misji polskiej w Berlinie, a potem, a potem w Baden-Baden, gdzie właśnie zajmował się głównie rewindykacją dzieł sztuki i na przykład jego zasługą jest rewindykacja ogromnego zespołu dzwonów kościelnych z Polski wywiezionych.
Dbał o to, żeby przetrwały te zbiory. Już po wyzwoleniu. Myślała pani o tym, żeby iść drogą ojca? Nie buntowała się pani? Ja pamiętam swojego życia, że zawsze się buntowałem, nie chciałem robić tego, co rodzice, chciałem robić coś innego.
Ale mój ojciec nie żył, także ja miałam tylko kult, pamięć, yy, książki. Natomiast nie miałam możliwości na przykład konfliktów, yy, które normalnie młodzi ludzie przecież ze swoimi rodzicami mają.
Wyobrażenie.
Mój konflikt się odbywał na linii mojej matki i mojego ojczyma. I jedno i drugie skończyło Instytut Wychowania Fizycznego i byli ogromnie nastawieni na higieniczny tryb życia, uprawianie sportów. Także ja w dzieciństwie przymuszana do nart, łyżew i wszystkiego po kolei obiecałam sobie, że jeśli będę mogła decydować o sobie, to się nie ruszę z kanapy. <laughs> I dotrzymałam.
Ale zaraz, zaraz, coś mi się nie zgadza w tym obrazie, bo mama była też dyrektorem muzeum.
Tak, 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 bo moja mama no, wypośrodkowała między swoją karierą a kultem swojego pierwszego męża i założyła Muzeum Sportu i mm, Turystyki i przez dwadzieścia osiem lat była jego dyrektorem.
No i chodziła często pani tam do muzeum?
Do muzeum chodziłam bardzo często, dlatego że no na początku, no tak jak wszystkie dzieci, nie wiem, jak, jak się zachoruje, czy, czy są ferie w szkole, czy coś tam, no to, to się idzie do mamy, do pracy. Poza tym y, później, w którymś momencie moja matka została zaproszona do Lozanny, do Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego i tam zajmowała się stworzeniem czy uporządkowaniem Muzeum Olimpijskiego, które kiedyś, kiedyś stworzył Pierre de Coubertin i jego przyjaciel Bolanaki. Ale to muzeum było no, takie myszką trącące i w ogóle no, daleko mu było do, do muzeum. I ponieważ jej było bardzo samotnie w tej Lozannie, a ja już byłam wtedy po studiach, więc mnie sprowadziła i przez osiem miesięcy inwentaryzowałyśmy razem to muzeum, a ja robiłam porządek w bibliotece także Komitetu Olimpijskiego. Także przez jakiś czas mogłabym nawet brać udział w kwizach.
No to ja teraz rozumiem, że rzeczywiście była pani skazana na to, żeby któregoś dnia zostać dyrektorem Muzeum Narodowego, bo ma pani po prostu muzealnictwo we krwi.
Tak.
Ale trochę się wystraszyłem, kiedy przeczytałem, co powiedziała pani profesor Maria Poprzęcka, że ma pani w sobie coś z Margaret Thatcher.
Wie pan, jak o sobie mówią przyjaciółki, prawda? Ja mogę powiedzieć, że Maryla ma coś z Marii Dąbrowskiej.
Czy pracownicy Muzeum Narodowego, gdy pani przyszła z tym całym bagażem, z całą historią swojego ojca, ze swoim doświadczeniem, już po różnych swoich własnych e, e, częściach kariery zawodowej, o których zaraz powiemy, przestraszyli się pani, czy wybiegli na spotkanie?
Hmm, trudno powiedzieć, ponieważ ja myślałam, że wybiegną na spotkanie i że razem dokonamy cudów. Tymczasem spotkał mnie zimny prysznic, łącznie z blogiem, na którym pisano, że jakaś paniusia nie wiadomo skąd <laughs> przyszła, a ja jeszcze poza rodzinną tradycją w muzeum przepracowałam szesnaście lat dość owocnie jako kurator Galerii Sztuki Polskiej. No, było nam trudno na początku, ale myślę, że w tej chwili już, już wszystkie fale opadły. Poza tym no, myślę, że, że chyba koledzy mieli dużo satysfakcji z tego, co nam się udało zrobić i teraz atmosfera jest bardzo przyjemna.
Ale chyba nie ze względu na to chłodne powitanie kazała pani zamknąć muzeum.
Nie. Zaczęłam od tego, że przeszłam całe muzeum od piwnicy do dachu i z powrotem i na boki i zarządziłam, żeby wszyscy posprzątali w swoich pokojach. Dlatego, że miałam takie, takie wrażenie, że muzeum trochę przypomina mieszkanie bardzo starych ludzi, gdzie kolejne pokolenia tam nagromadziły, osoby odchodzące na emeryturę nie zabierały swoich rozmaitych rzeczy.
Hmm.
No jakiś taki był stan strychowy bardzo. No i niektórzy uważali, że to jest, powiedzmy, no nie wiem, ingerencja w prywatne pokoje, bo muzeum ma bardzo duże, pracownicy mają bardzo duże poczucie takiej no, własności swoich terytoriów, tych zbiorów, którymi się opiekują. Ale niektóre osoby no, w myśl współczesnej psychologii doszły do wniosku, że może rzeczywiście takie oczyszczenie terenu pozwoli nam lżej oddychać. I chyba tak się stało.
Pani dyrektor, pozwoli pani, że zmienię nomenklaturę i teraz powiem pani ambasador, bo była pani ambasadorem Rzeczpospolitej Polskiej w Australii, Nowej Zelandii
I na Papui Nowej Gwinei.
i Papui Nowej Gwinei. Dlaczego tam i dlaczego zgodziła się pani, historyk sztuki, pójść w dyplomację, a więc trochę i w politykę?
Pamięta pan, kiedy to się stało? To znaczy nastąpiły w Polsce wielkie przemiany i zaczęło mi być bardzo źle w muzeum. Głównie dlatego, że pojawiły się roszczenia byłych właścicieli dzieł sztuki, naszych obiektów, którymi muzeum gospodaruje. I jednocześnie nie było jakiejś wytycznej ani ustawy, która by pozwoliła to lege artis po porządku robić.
Mhm.
Było mi bardzo nie, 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 niedobrze i w tym momencie Marek Rostworowski, z którym dużo współpracowałam i bardzośmy się cenili i lubili, został ministrem kultury i zaproponował mi, że chciałby, żebym w ministerstwie była wiceministrem do spraw kontaktów z zagranicą. No i to był bardzo krótko trwający rząd Jana Krzysztofa Bieleckiego. Także się przez to ministerstwo przewinęli. Znowu w poczuciu właściwie trudności sprawczej. I bardzo niedługo potem, to było dosłownie parę tygodni, dostałam propozycję od profesora Skubiszewskiego, który mnie obserwował tam w moich działaniach w ministerstwie, wstąpienia do służby dyplomatycznej.
A znalazła pani coś wspólnego pomiędzy historią sztuki a dyplomacją?
No, dyplomacja też jest sztuką, chociaż sztuką, która, która już coraz bardziej chyba będzie przechodzić do historii sztuki, dlatego że dzisiaj w związku z ogromnym rozwojem środków przekazu ci dyplomaci ze swoim listem uwierzytelniającym, briefujący rządzących krajem, do którego się przyjeżdża, na temat wydarzeń w swoim kraju, no mają już mniejsze znaczenie niż kiedyś, kiedy rzeczywiście przywozili nowiny. Poza tym chyba coraz większy nacisk się kładzie na stosunki gospodarcze, ekonomiczne, a, a mniej na tą właśnie finesse dyplomatyczną.
No, gdy znalazła się pani no, w tak egzotycznym miejscu, odległym dla nas jak Nowa Zelandia, o której wiemy przede wszystkim to, że, że Peter Jackson realizował tam Władcę Pierścieni. Znalazła pani tam jakieś polskie wątki, coś, co nas łączy?
Znalazłam najpiękniejszy wątek, jaki sobie można wyobrazić, mianowicie Nowa Zelandia w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przyjęła y, chyba sześćset czterdzieści dzieci, sierot, głównie z Wileńszczyzny, y, i y, zamierzała przechować te sieroty do końca wojny. Y, To były tak zwane dzieci z Pahiatua. Pahiatua to jest miejscowość w Nowej Zelandii, gdzie te dzieci zostały przyjęte, gdzie zbudowano specjalny obóz i były ulice Mickiewicza, ulica Słowackiego i była polska szkoła i z nimi przyjechali opiekunowie, nauczyciele. I te dzieci tam właśnie w takim bardzo polskim środowisku dotrwały do końca wojny, kiedy się okazało, że nie mają gdzie wracać, no bo Wileńszczyzna już była w jakimś sensie niedostępna.
W innym kraju się znalazła.
No, w innym kraju, tak. No i wtedy Nowa Zelandia postanowiła te dzieci zatrzymać. Trzeba pamiętać, że Nowa Zelandia wtedy miała pewnie coś koło trzech milionów swoich obywateli i tak, takie sześćset małych osób zrobiło bardzo duży, nie wiem, no, trudno spotkać kogoś w Nowej Zelandii, kto by nie chodził do szkoły z kimś z tego, z dzieci z Pahiatua, kto by nie miał znajomych, czyj syn by się nie ożenił z, z kimś. W każdym razie no, to jest taka bardzo, bardzo znana y, historia w Nowej Zelandii, z której Nowozelandczycy są bardzo dumni i słusznie. I te dzieci, które w tej chwili no, mają pewnie około osiemdziesiątki, to były dzieci tak od sześciu do, do dwunastu, trzynastu lat, Spotykają się co pewien czas. Ja byłam na takim zjeździe w pięćdziesięciolecie obozu w Pahiatua i y, wszyscy mieli takie wywieszki y, i zwłaszcza przy kobietach to było zabawne, dlatego że było imię, nazwisko i niżej w obozie i panieńskie nazwisko, żeby przypomnieć, jak się te osoby nazywały. Także taki, taką na przykład polską rzecz w Nowej Zelandii nie tyle odkryłam, no bo to sprawa była znana, no ale w każdym razie bardzo mi było przyjemnie być tam zaproszona i utrzymywać kontakty z dziećmi z Pahiatua.
Jest pani osobą zagadkową. Jako historyk sztuki spodziewałem się, że napisze pani pracę doktorską o galerii portretu, o jakichś eksponatach w Muzeum Narodowym, a pani wybrała jako temat swojej pracy doktorskiej osiemnastowieczne ogrody, roślinki.
Nie, nie. W osiemnastym wieku ogrody to był wielki koncept filozoficzno-estetyczny. To był moment, kiedy zaczęto dostrzegać naturę nie jako rzecz do ujarzmienia, ale jako wielkie dzieło boskie. No i właśnie ta zmiana w podejściu do natury wyrażała się w zmianie od ogrodu geometrycznego, ujarzmionego przez człowieka, podporządkowanego liniom, do ogrodu swobodnego, ogrodu, w którym byłyby tylko klomby, drzewa, polany, łąki. No i oczywiście rozmaite to, co, to, co Anglicy nazywają meble ogrodowe, to znaczy rozmaite budowle, świątynie, elementy, które by sprowadzały pewne widoki w ogrodach do pewnych literackich konceptów.
Mhm.
No i zasadą takiego angielskiego ogrodu było różnorodność, kontrast, zaskoczenie. Powinno się przechodzić przez taki ogród od jednego, od jednej emocji do, do drugiej. No i oczywiście ogromny wpływ na te ogrody miało malarstwo. No a potem ogrody na malarstwo, bo to zawsze w ten sposób przechodzi. Także, także to mnie szalenie interesowało. Poza tym bardziej mnie to interesowało, że yy, Ogrody były w Polsce, jeśli tak można powiedzieć, dobrze przyjęte i miały ogromny wpływ. I w dodatku na temat ogrodów powstały pierwsze prace teoretyczne, teoretyczno-estetyczne. Taka pierwsza to była właśnie praca, która była tematem mojego doktoratu, to znaczy esej, czy rozprawa właściwie Augusta Fryderyka Moszyńskiego o ogrodownictwie angielskim. Rozprawa powstała w styczniu tysiąc siedemset siedemdziesiątego czwartego roku, a wiosną tego roku Stanisław August przystąpił do prac w Łazienkach. Rozprawa była dedykowana Stanisławowi Augustowi i oczywiście była jakąś propozycją dla króla, rodzajem takiego no, katalogu, z którego mógł wybierać, projektując łazienki. A ilustratorem rozprawy był Szymon Bogumił Cuk, który potem projektował ogród w, w Mokotowie, pracował dla Radziwiłłów w Nieborowie i w Arkadii, dla księcia Poniatowskiego na Książęcem i na Solcu. Także ta rozprawa Moszyńskiego miała przeogromny wpływ. No a druga wspaniała rozprawa o ogrodach to była książka księżnej Izabeli Czartoryskiej, Myśli różne o sposobie zakładania ogrodów.
Gdy jak sobie siedzimy i pani opowiada tę historię, to przypomniałem sobie, jak siedzieliśmy wiele lat temu i to ja odpowiadałem na pytania, bo uczyła mnie pani historii sztuki na studiach.
Pamiętam, jak pan napisał pracę o Polonii Grottgera. Tak, i, i o artykule Porębskiego na ten temat. To była bardzo dobra praca, co więcej, była bardzo porządnie napisana na maszynie, co odbiegało od <laughs> innych prac.
Bardzo dziękuję, ale muszę na koniec jeszcze zapytać, w czasach, kiedy mnie pani uczyła historii sztuki, zawsze miała pani pod, ze sobą pod ręką jakiś amerykański kryminał. I myśmy się zastanawiali, czy pani ciągle czyta tylko kryminały?
E, amerykański akurat nie. Jeden kryminał amerykański mi się zdarzyło przetłumaczyć. Natomiast bardzo lubię e, kryminały klasyczne, to znaczy Agaty Christie. Bardzo lubię Georgette Heyer. Teraz bardzo lubię Donnę Leon, która pisze kryminały o Wenecji. A ponieważ przez wiele lat mojej pracy w Zachęcie byłam odpowiedzialna za pawilon polski na Biennale w Wenecji, więc bywałam po parę razy w roku w Wenecji. I czytam tą Donnę Leon głównie z sentymentu i tak śledzę, którymi ulicami chodzi komisarz Brunetti, gdzie kogoś zamordowano. No i teraz bardzo polubiłam taką rosyjską autorkę Maryninę. Ale poza kryminałami czytam jeszcze. <laughs> Zdarza mi się tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.